15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, go!
Lewy. 80. 6 prawy do 7 lewy. 100. 7 prawy z hamowaniem do 2 minus prawy nawrót. Do 2 lewy nawrót. Do prawy. 150. 6 lewy. Do 5 prawy z hamowaniem. Do 2 minus lewy nawrót. 20 prawy. 74 minus prawy lewy nie ciąć krótki. 50. 6 prawy późny do 6 lewy przytul barierkę. I 40 z hamowaniem 3 minus prawy śliski. Do lewy. 100. 6 minus lewy do 6 prawy śmiało. I 50 przed kostką hamowanie i 2 prawy nawrót. Do lewy. 20. 6 lewy zostań. Do 5 prawy poświęć może ślisko. I 4 minus lewy bardzo późny. Do prawy. 50. 6 lewy długi zostań. Do 4 prawy nie ciąć, otwiera może syf. I 5 prawy. 50. 6 lewy pod drzewo późniejszy. I 6 lewy do szczytu. 150. 6 minus lewy nierówny, bardzo długi. Jest.